Hmm, a co to? Czyżby to nowy odcinek na moim pseudokanale? Tak jest! Witam was bardzo serdecznie z tej strony Lookie. Po wakacyjnej przerwie znów spotykamy się w World of Warcraft. Dzisiaj mam dla was coś nowego. Tutaj mój zajebisty Demon Hunter. I robimy inwazję. Troszeczkę sobie pogadamy, powiem o moich planach, a ty sobie teraz pewnie myślisz, hm, czy on ma jakieś plany? Tak mam! Jest tam też uwzględniony mój kanał, jakieś filmiki. Więc zapraszam do miłej lektury. Kurwa, lektury. Do miłego oglądania. <laughs> Dobra, tutaj jak widzicie działam sobie inwazję. Mój komputer drewniany troszeczkę już nie wytrzymuje tego. Ale liczę, że jeszcze troszeczkę pogram. Miałem zmieniać, ale tam wyszły różne inne wydatki, no i, no i niestety wszystko pozostało bez zmian. No ale jeszcze dajemy radę, jako tako. Dobra, co do mojego kanału, no dzisiaj jest ten filmik. O kurde, przypadkiem alucha ściągnąłem na skilla. <laughs> Dobra, to nie miało tak wyglądać. Nie widzieliście tego, tego nie było. Ja jestem dobrym, miłym Demon Hunterem, który nic nie ma do innych frakcji. Dobra, coś mi tutaj laguje, kurczę, za dużo osób jest. Mój drewniany komputer nie wytrzymuje napięcia. Kappa. Niezbyt mi się to podoba. Dobra, może coś z czasem się... Z czasem się ruszy. Tutaj sobie powoli będziemy działać tą inwazję. Fajna sprawa w sumie, łatwo sobie można postać ubrać. Kurczę, żeby to tylko jakoś wyglądało na tym nagraniu, bo jak będzie tak jak takiej sklatki, to nie wiem, czy coś będzie opłacało wrzucać, najwyżej będę jeszcze raz nagrywał. No ale dobra. Coś miałem mówić. A, dobra, na temat tego kanału. Yy, mam w planach moich, chociaż nie zawsze wiadomo, że to się sprawdza. W planach mam dwa filmy w tygodniu. Jakiś World of Warcraft, Hearthstone'a, yy, może Countera, jakiś jeden odcinek solo. Dobra, mamy już drugiego stage'a. Jakiegoś solo Countera. No w każdym razie dwa razy w tygodniu coś się powinno pokazać, bo to teraz szkoła, trzeba się wziąć wreszcie do pracy. Powiedział każdy uczeń w sierpniu. A jak to będzie wyglądało, to już zupełnie inna gadka. Więc dwa filmy w tygodniu, przynajmniej na początku. Myślę, że poniedziałek i czwartek może. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie z lekcjami. Jak będzie coś luźniej, to oczywiście się wyjebałem. Standard.
Zobaczymy, jak to będzie z lekcjami i z nadmia- naporem nauki. <laughs> Jeżeli wszystko będzie w miarę, to dwa filmy w tygodniu bez problemu powinny wchodzić. Tutaj mój serpent oczywiście. No a wakacje troszeczkę były, kurczę. Dużo pracy miałem i nie za bardzo byłem w stanie też... Nie za bardzo byłem w stanie nagrywać, nawet miałem czas przez lipiec. No to ja może miałem cztery dni wolne, pięć. Więc nie za bardzo było kiedy, to już wolałem się oddać, oddać pracy. No w sierpniu, no to wiadomo, w sierpniu odpoczynek troszeczkę, jakieś wakacje i te sprawy, więc też nie było kiedy. Ale od września myślę, że na te dwa odcinki w tygodniu to będę, będzie mnie stać, w sensie będę w stanie to nagrać. I myślę, że znajdę czasu. Obróbki dużo nie obrabiam, więc dropimy tutaj ogólnie nether shardy. Chcę sobie trochę ekwipunek zrobić, bo jeszcze mam zamiar wydropić mounta jednego, tutaj mnie Paweł namawia, żebym z nim skoczył na H F C jeszcze przed wyjściem Legionu, bo potem ten mount, który tam dropi z Heroika, będzie za dwadzieścia euro, a, a jak mi coś odbije, to wydam te dwadzieścia euro i sobie kupię tego mounta. Więc w sumie potem mam potem marnować na niego pieniądze, gdy mogę go jeszcze teraz wydropić, no. Tylko muszę sobie troszeczkę gear zwiększyć, bo tam monk mi się troszeczkę znudził, a teraz ten... Ja jestem taki skory do nowości, więc zawsze tam muszę wypróbować. Tak samo było z Monkiem. Rzuciłem się na Monka, potem żałowałem. A w Legionie Monk ma być właśnie O P ścierwo. Więc też inna sprawa. Zobaczymy wszystko w D P S-ie raczej, bo mam tam, ten ogólnie mam cztery setki teraz. Yy, więc nie wiem, nie wiem jeszcze, czy będę grał na początku, na początku Legionu. No a jeżeli tak, to będę sobie girował na początku chyba Demon Huntera i Monka, a później ewentualnie jakieś jeszcze, bo tam mam druida i szamana jeszcze ostatnio. Więc tego druida i szamana to dopiero później najprawdopodobniej. Dobra, lecimy tutaj na bosika, bo to teraz ten najdłuższy stage. Ciekawe, ile tu wyjdzie ten odcinek. A jak będzie długo, to najwyżej tutaj ten trzeci będę przy-, etap przycinał, bo to... Mm, bo to długo schodzi. O, może jeszcze nagram inwazję, bo na dwóch kontach, yy, wróć. Na dwóch postaciach jeszcze nie robiłem inwazji, więc yy, pokażę wam też, jak wyglądał prolog do Legionu. Może teraz skończę ten filmik, to wbiję od razu na druida i coś nagramy. Więc, yy, wrzucę to. Na początku wrzucę ten, a dzisiaj jest co? Nagrywam to, to jest... Kurczę, jaki jest dzień tygodnia?
Czwartek. No, czwartek jest dzisiaj. O, fajnie. Dobra, no ale to już jest norma. Dzisiaj jest czwartek, to wleci może pod wieczór, to może w sobotę wrzucę tak samo inwazję z którejś postaci. I też, jeżeli nie macie aż tak bardzo styczności z WoWem, jak zwał, tak zwał, to zobaczycie, jak wyglądał prolog do prolog do Legionu. To będzie cały, tam będzie około pół godziny, więc pokażę wam cały. Tak jak już to zrobię, to jak będę jeszcze miał wenę, to coś stworzymy. Uff. Kurde, co jest? Zaraz się znowu wyjebie. Uff. Oj, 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 oj. No i widzicie, to jest dopiero sześć procent, chyba to troszeczkę będę przycinał. Pały zrobił. Bo to nie będzie miało sensu. No, super, super. O Boże, zaraz sobie otworzymy skrzyneczkę, bo tutaj coś poleciało. Trzeba sprawdzić, czy to warte uwagi. Chociaż z tych to jeszcze najbardziej mnie interesują te Nether Shardy, bo za sto pięćdziesiąt mogę sobie o pięć, yy, o pięć item level ulepszyć moją broń, więc to mi jest najbardziej potrzebne. A co mi tutaj buty? Tylko że ja już mam lepsze buty. Najbardziej to by mi się przydały tutaj pasek, yy, pierścionki, trinkety. Praktycznie, no i jeszcze neka. A tak to już tutaj te wszystkie podstawowe rzeczy to mam. Dobra, czy oni tam już ubili tamtego? Ubili, to lecimy dalej. Wow. Gdzie to? A, tu jest, tak? Zgadza się, tak. Fajna w sumie sprawa ten Demon Hunter, tak. Tylko nie wiem, czy to na dłuższą skalę będzie postać, którą będzie się opłacało grać, ale teraz, póki jeszcze Legion nie wyszedł, to co mi szkodzi w sumie pograć sobie troszeczkę, potestować, a zobaczymy, jak już będzie w samym Legionie, chociaż zmiany klasowe już zostały wprowadzone w Pre Patchu, więc kurczę, trzeba go jakoś od tyłu zajść, brać go od tyłu, kappa. Oj, oj, oj. Ten jakoś łatwiej idzie, szybciej. Ogólnie fajne skille, podoba mi się ten Demon Hunter, ale jest troszeczkę słaby ogólnie na tle innych klas. Nie wiem, zawsze gdy były postacie dodawane, tak samo jak Death Knight w Wotylku. W sumie nie wiem, jak było z Monkiem w Pandarii, bo nie miałem przyjemności grać na Pandarii, więc nie wiem, ale tak, tak jak na przykład D K w Wotylku to był taki O P, że na początku, gdy wyszło, wyszedł ten Death Knight, to te, te instancje po wyjściu właśnie z początkowych, o cholera, z początkowych lokacji Death Knightów, to robili sobie w pięciu, pięć Death Knightów i dawali radę spokojnie. To potem dopiero w kolejnych patchach jakiegoś nerfa dostawało, bo było nie do zabicia. Dobra, mamy drugiego z głowy.
Oczywiście zapomniałem sobie flasek kupić. Bo by było nieważne, gdybym... O kurczę, dobra, lecimy do Gelgetsa teraz. Zrobimy tutaj tego bosika. W sumie bardzo interesujący pomysł tutaj Blizzard z tymi inwazjami w terenie, bo jest jakiś content. Są trzy inwazje u nas w Kalimdorze i trzy w Eastern Kingdoms. Ja najczęściej nie mam aż tyle czasu, nie gram aż tyle, żeby sobie tutaj wyrobić wszystkie sześć, ale te trzy to po dwa razy dziennie zrobię. No to raz na dwie godziny. Nie chce mi się też aż tyle siedzieć, żeby... Yy, żeby... O, my przecięliśmy, a tu już... Tu już po gościu. Trzeba lecieć dalej. Super. Wyczucie czasu niesamowite. Dobra, gdzie teraz... Gdzie to teraz lecą ci ludzie? Mhm, dobra. Chyba nigdzie nie lecą. A nie, dobra. Chyba będziemy lecieć tam gdzieś, więc tutaj lecę z jakimś aluchem. Ciekawe, jak się tutaj expi. Czy dobrze się ten, czy leci exp dla takich low leveli z tych całych inwazji. To trzeba sobie, sprawdzę, może tam mam tego mojego D K-a. Propos D K-a, mam sześćdziesiąty ósmy poziom, może przyjdę tutaj, sprawdzimy, jak to wygląda. No, nie chciałbym, mnie te, nie chciałbym, żeby mnie ten capnął tutaj ziomek. To nie byłoby chyba zbyt nieprzyjemne. <laughs> Na dwa skille chyba bym leżał. Nie no, tym tutaj mam sześćset dziewięćdziesiąt trzy, to jeszcze. No na dobrą sprawę to jest jeszcze groszek. siedemset jak już bym dobił. Tylko że nie leci mi, bo tu też można te bronie ulepszyć kamieniami. Tylko że robię drugi dzień inwazję, a tu kamieni ani widu, ani słychu. Dobra, super, że tu nikogo nie ma. Dobra, wiecie co? To ja zrobię teraz krótką pauzę, jak tu dolecą jacyś ludzie, to z powrotem się pojawia. Dobra. Troszeczkę to trwało, ale znaleźli mnie. No, nie wiem, czy wspominałem, chyba nie, bo tutaj e, Demon Hunter jako pierwszy, pierwsza klasa, w sumie klasa heroiczna, jak zwał, tak zwał. O, telefon mi się odezwał, mam nadzieję, że nie było tego słychać. Ale ten, jako pierwsza klasa może posiadać, znaczy wróć, posiada dwie specjalizacje, yy, gdzie normą było trzy zawsze, z wyjątkiem druida, który posiadał cztery, więc to też taka ciekawa. Może być on D P S-em i tankiem, tankiem z dwoma glewiami, też ciekawa sprawa, bo tarczy nie może nosić. Dziwnym, e, zbiegiem okoliczności jest to, że na przykład Death Knight, który też jest klasą heroiczną, też nie może nosić tarczy, a też może być tankiem. To jest, e, to jest też ciekawa sprawa. Zresztą druid, no ale druid ma formy, to jest zupełnie inna bajka.
Dobra, jak sobie tutaj radzą. My sobie możemy włączyć lewitowanie i nie trzeba się martwić o, o to, że spadniemy i zginiemy znowu, tak jak mi się zdarzyło kiedyś na... No nie! <laughs> Więcej czasu spędzimy na dolatywaniu do tego bossa niż na samym jego biciu. To jest też bardzo... No, śmieszna sprawa po byku. O Jezu. Dobra. Na szczęście już osiemdziesiąt siedem procent i będzie finałowy bossik do zabicia. Otworzymy potem skrzynkę, zobaczymy, czy poleci z tego coś ciekawego. I będziemy kończyć ten pierwszy krótki wprowadzający odcinek. O, a propos na marginesie, to tutaj już mam sto pięćdziesiąt sześć. Gdzie oni lecą? Jedni lecą tam, drudzy lecą tu. W sumie zostało pięć procent do zrobienia. To już powoli polecimy do Gadgetzan, oni sobie tutaj dadzą radę. Bo właśnie w Gadgetzan będzie yy, final stage. Ostatni etap. I tam. No i potem już będzie koniec, dostaniemy luta. Muszę posprzedawać, bo trochę już tego wydropiłem. Tutaj. Hadzik. W sumie nic. Nic nadzwyczajnego. Tu kiedyś nie było wody. W kataklizmie dopiero tych stworów tutaj w ogóle nie było. Giant. Olbrzymy. E, ich tutaj nie było w ogóle wcześniej. No i mamy final stage. Teraz lecimy do Gadgetzan i tam załatwimy sprawę i będziemy się powoli żegnać. Wyjdzie koło piętnastu, nie, koło dwudziestu minut wyślę. Myślę, wyjdzie odcinek, więc... O, i te dymki też wprowadzili w Legionie, bardzo fajnie to wygląda. O, jest. Już go biją tutaj? Bo jeszcze nie ma za bardzo... O, tutaj dopiero dostaniemy bęcki. Tutaj to będę padał jak mucha. <laughs> Ło. Jakieś lagi. No ale to w sumie jak się ma drewniany komputer, no to... Czego się można spodziewać? Oj, oj, oj. Coś czuję, że zaraz będę znowu klepał matę. No to nie jest raczej przyjazny. Mm, demon? No demon, ale czy demon może być przyjazny? Pierdzielę już głupoty. Ehm, dobra, tego nie było. To się wytnie. <laughs> O Boże. Mm. O, tak jak mówiłem.
A to niezbyt się skłania ku temu, żeby go zabić, bo to idzie jak krew z nosa. Poszło jakieś dwadzieścia procent dopiero. Więc jak widać, to nie jest takie, takie lekkie, łatwe i przyjemne. No może przyjemne jest, ale czy lekkie, łatwe i szybkie, to już inna sprawa. Chociaż gdyby to porównać z robieniem giru na rajdach, no to dużo szybciej można się ubrać na siedemset dziesięć, siedemset dwadzieścia nawet, robiąc właśnie, e, te inwazje niż, e, robiąc rajdy na heroiku czy na mythicu. To oczywista sprawa. Fajnie, że już mam kombat. O, prawie. Prawie. A jednak nie. Dobra, widzę, pojawiło się trochę więcej osób. Tylko tak, żeby nie paść od razu może. Byłoby fajnie. Ale i tak muszę podejść. Tak mam przeczucie, że zaraz będę leżał. O! Brać go! No gdzie uciekasz? Dobra. Kurde. Mam, miałem gdzieś hearthstone'y. Nie mylić z hearthstone'ami. Gdzie ja to wraziłem? Jest. Się możemy zawsze uleczyć. A dobra, teraz mam full, bo healer jakiś się znalazł wyjątkowo. O, i to Monk widzę. No, Monk tutaj działa. No trochę już wałkowałem tego Monka. Healera. O, może w przyszłym tygodniu jakiś Walmeą też pohealujemy właśnie, bo tam piętnasty level jest. Można coś zadziałać. Och, wreszcie, pierwszy raz. Byłem już na inwazjach dziesięciu może. Pierwszy raz mamy healera, który cokolwiek healuje. Ewentualnie ja tak szybko się wyjebałem, że nie zdążył mnie uhealować, ale to już <laughs> może być inna sprawa. Niedużo zostało. dziewiętnaście minut. No, do dwudziestu dobijemy. Otworzymy jeszcze tą skrzynkę. A ja się przeloguję i nagram może jeszcze jeden. Jeszcze jeden odcinek. Tylko teraz właśnie na którym z której z moich postaci ty, tą e, inwazję na Broken Isles.
Pro-, czyli wprowadzenie do Legionu. I potem tam... A to zresztą będę tłumaczył, jak już... Jak już, y, zaczniemy. Dobra. Leży. Dostaliśmy Large Legion Chest. <clears throat> Otworzymy jeszcze i się żegnamy. Co tu? O! Takiego aksa jeszcze nie dostałem. Ale to w sumie jest to samo, co to nasz, nasze glewie, tylko że o! Ale shoulderki dostałem fajne. Fakt faktem wyglądem się nie różnią. <clears throat> Ale dziesięć overalla to zawsze dziesięć over, overalla. Co ja pieprzę w ogóle. Za dużo fify ostatnio, sorry. Jezu. Dobra. dziesięć item levelu to zawsze dziesięć item levelu więcej. A ja już się z wami żegnam. Stawiajcie łapki w górę, łapki w dół, w zależności czy się podobało czy nie. I widzimy się na następnym nagraniu już niedługo.